Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będą gołąbki, że takie nazwę, ale one nie będą takie zwykłe, tylko będą wiosenne, będą lekkie i będą bardzo pyszne i zdrowe. To mogę Wam już obiecać. Dobra, co będę do nich dawał? Zobaczcie, w miskach dwóch mam podzielony ryż, ale jak widzicie, nie jest to sam czysty ryż. Jest tutaj komosa ryżowa i trochę pęczaku. Taką mieszankę kupiłem i taką będę dawał. To już jest ugotowane. Tutaj mam trochę mięsa i cukinię. Młoda kapusta, cebula i kawałek marchewki. I to wszystko. I więc tworzymy. Tworzymy pyszny obiad. Dobra. Zobaczcie, ja to będę robił na takiej mandolinie. Jeżeli nie mamy mandoliny, no będziemy musieli powalczyć nożem. Ustawiony jest na jeden milimetr. I robimy takie cieniutkie paseczki. Widzicie, przy takiej mandolinie nie sprawia to żadnej trudności. Jeszcze w tej chwili cukinia jest bardzo y, mała, ale w sierpniu już będziemy mieli, wiecie, porządne, duże cukinie. Pamiętajmy, to co nam y, się nie uda wyciąć, odkładamy na bok. To wyląduje ponownie w farszu. Zużyłem trzy takiej średniej wielkości cukinie. Zobaczcie, tutaj mam wszystko to, co popsułem i to, co zostało, ale tego nie wyrzucamy. Teraz będziemy to ciachać do farszu. Cukinię przełożę tutaj i kroimy to drobniusieńko. No i cukinię mamy posiekaną. Teraz dodajemy ją do ryżu. Tutaj, gdzie będę dodawał mięso, dodaję mniej cukinii, a tutaj, gdzie jest bez mięsa, dodaję resztę. Teraz musimy pokroić dwie cebule i podsmażyć je na patelni. Będę kroił je w kostkę. I za chwileczkę y, zabierzemy się za marchewkę, ale pomału. Na patelnię wlewam trochę oleju, nie za dużo, i wrzucam cebulę.
Jak widzicie, cebula jest już zeszklona, więc możemy wetrzeć do niej trochę marchewki. To znaczy trochę, jedną taką większą marchewkę. Jak już marchewka zacznie tracić swój taki marchewkowy kolor, rozrobi się taka, wiecie, yy, jasna, możemy wetrzeć ząbek czosnku. Ups. Ależ zapachniało. Wow. Dobra. To to już mamy gotowe i możemy przekładać do naszych farszów. Tu, gdzie nie będzie mięsa, daję troszeczkę więcej. Patelnia już mi nie będzie potrzebna i teraz mięso. Mięso wieprzowe. Teraz tak. Sól. Świeżo roztarty czarny pieprz to obowiązek do jednego i do drugiego. Dodaję po pół łyżeczki czerwonej słodkiej papryki i szczyptę ziół prowansalskich. Nie za dużo do farszu, bo jeszcze będziemy dodawali do sosu i wyrabiamy. Gotowe. I za chwileczkę będziemy wszystko zawijali. Mam tutaj młode kapusty. Dwie, nie wiem czy dwie zużyję, no jeżeli nie zużyję do tych gołąbków, to zużyję je jakiś kapuśniak. Dobra, i teraz tak. Oddzielamy liście, których parzyć nie będziemy. Dobra. I teraz tak. Bierzemy paski cukinii. Trzy sztuki, jak jest taka mała cukinia. Robimy coś takiego.
Bierzemy farsz i kładziemy. Farszu, jakby to powiedzieć, nie żałujemy. I zwijamy rulonik. Zobaczcie, robimy coś takiego. No i moje e, cukiniowe gołąbki są już praktycznie gotowe. Tutaj mam kilka, tutaj mam, mam pozostałe. I teraz musimy je pozawijać w liście kapusty, młodej kapusty. Żeby to zrobić, musimy najpierw przeciąć tutaj, wyciąć ten, y, twardą, tą twardą część, bo liści parzył nie będę. Bo uważam, że młode liście z kapusty są wystarczająco delikatne. Po prostu to odcinam. Liść trochę zbijam, żeby, żeby był bardziej miękki. Odwrotną stroną noża. No i zobaczcie, mięciutki jest jak. I teraz możemy wziąć rolatkę cukiniową i zawijamy. I takiego gołąbka układam w głębokiej patelni lub w naczyniu do zapiekania. I kolejne. Ten już mam, zobaczcie, rozbity. Próbę robiłem wcześniej. Gołąbki zawinięte, zobaczcie, wyszła cała głęboka patelnia. One są podwójnie ułożone. I teraz zrobimy sos. Tutaj mam passatę pomidorową, siedemset mililitrów. Do tego wlewam dwieście mililitrów śmietanki. Dodaję dwie łyżeczki ostrej musztardy. To jest bardzo ważne. Uwierzcie mi, musztarda naprawdę podkręca smak sosu. Wsypuję trochę ziół prowansalskich, powiedzmy taką porządną łyżeczkę. Świeżo roztarty czarny pieprz i sól. Połączmy to wszystko. Sos zrobiony, więc przelewamy. Teraz podkładam pomiędzy gołąbki liście laurowe.
Przykrywamy i możemy dusić na małym ogniu, na bardzo małym ogniu. Gdzieś jakieś półtorej godziny. Ale możemy to zrobić w godzinę, wkładając wszystko do piekarnika rozgrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni. I ja właśnie tak zrobię. A więc do zobaczenia. No i po godzinie zapiekania w piekarniku moje gołąbki są gotowe. A więc spróbujmy. To jeszcze jest mega gorące. I teraz tak, na górze, ta górna warstwa, są gołąbki te bezmięsne. Z mięsem są pod spodem. To po to, żeby wiedzieć, które są które. I trochę sosu. Zobaczcie, sos fajny, taki, taki na pół gęsty i bardzo aromatyczny. A więc próbujmy, próbujmy, bo jestem głodny, nie mogę się doczekać. Godzina w zupełności wystarczy. Zobaczcie. Kapusta jest mięciutka tylko ze względu na to, że jest młoda kapusta. Zobaczcie, jakie cudo. Mm. Po prostu pychota. Kapusta mięciutka. Dłużej nie trzeba jej trzymać w piekarniku. Mm. I to jest taka propozycja gołąbków takich wiosenno-letnich, bo jak wiemy, gołąbki to robimy raczej tak e, wczesną wiosną, późną jesienią, czy jesienią, takie wiecie, jak są e, już chłodniejsze te dni. No ale te po prostu są lekkie jak piórko. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i warto poświęcić trochę czasu, żeby zrobić sobie taki pyszny obiad.